<clears throat> Hej, cześć, siemano ludziska, yo, yo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony killeer0019 po raz kolejny, a co mam dzisiaj dla was? Call of Duty Black Ops 2 na mapie Cargo. Kurczę. Klasa, jakiej tu używam? Świeci się na ekranie, <laughs> kurde. Późno jest 23:30, troszeczkę zdygany jestem, no to dobra, mogę. Klasa, jakiej tu używam, wyświetli się na ekranie dokładnie teraz. I powiem wam tylko jedno. Kamperzy w tej grze mnie po prostu dobijają. Przywrócili tarczę i na tym gameplayu będziecie widzieć, co ludzie potrafią robić z tarczą, jeżeli są zgrani w pięciu. I co potrafi zrobić taki jeden ja w wyposażeniu z M... Kurde, taki ja mając na wyposażeniu MP7. Musimy to wybaczyć, ja tak się jąkam. Znaczy jąkam, no kurde, łapie mnie jakieś takie ten. O, patrzcie tam akcję. Wbijam na kiełbachę i co? Ja ta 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 ta. Trzy. No, jak widać, trzech wybiłem, zjechał mnie koleś różowym shieldem. No peszek. Ale jak sami widzicie, moi tylko stali i patrzyli. Nie wiadomo po co. To nie jest Battlefield, żeby przygważdżać wroga, a jemu spada celność i widział mniej na ekranie. Tylko to jest Call of Duty. Patrzcie typa. Myślisz, że stoi z shieldem, to jest kuloodporny. Patrzcie tego. Myślisz, że ma na plecach shielda, to jest kuloodporny. Do you guys feel lucky? Yes, of course, man. Dobra. No więc tak, co się dzieje dalej? A, zmienili. Znaczy zmienili. Dopiero zmieniam miejscówkę. Tylko tyle wam mogę zaspoilerować tak delikatnie. A, czy chciałem dzisiaj o czymś mówić konkretnym? W sumie to nie, nagrywam ten komentarz jako drugi z rzędu, tuż po ostatnim bodajże, z użyciem Remingtona w niebieskim kubraczku, kamuflażu. No po prostu niebieski Remcio. Co tu podniosłem? To jest moich dwóch wspaniałych taków, jakąś czerwoną snajperkę, wściekłą czerwoną snajperkę, która się świeci. W ogóle Black Ops 2 jest taki śmieszny. Wszystko tutaj się świeci, wszystko się wydaje takie plastikowe. MW2 to jednak była gra koks w porównaniu do takiego czegoś. Tutaj tak naprawdę wszystko jest takie lekko podświetlone, wszystko tutaj się świeci naokoło. No, świnka morska pije wodę, więc może troszkę czaskać. I co? Tutaj zlamiłem, muszę przyznać, że zlamiłem, ale jak sami widzieliście na gameplayu, dosłownie nic się nie działo. Dlaczego? Bo ludzie kampią. O, złoty Remington i czy zrobię nim sieczkę? Czy zrobię sieczkę, czy zrobię sieczkę Remingtonem? Nie.
A powiem wam tylko, że poza opcją kino, która też jest lekko zlagowana, tak sama gra, ja wypaliłem. Tak, wypaliłem tego shotguna. Wy myśleliście, że ja bym stał jak paduwa i patrzył jak ten, jak typek do mnie podchodzi z tym, z shotem? Widzieliście, wyajmowane, tylko czekałem na moment, żeby wypalić. No, ale o, spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Już zmienili kampę. Nie zauważyłem, że ktoś postawił sobie drzwi, shielda. No i cóż. No i patrzcie. Kolejna rzecz, która się świeci w Black Opsie 2. Wszystko w tej grze się świeci. Chyba tak nazwę komentarz, że wszystko w tej grze się świeci. Przez to wydaje się taka plastikowa trochę. No dobra, gameplay ma 7 minut i jak sami widzicie, nic się na nim nie dzieje. Dlaczego go nagrałem? Tak naprawdę chciałem zrobić komentarz taki eksperymentalny, w którym by opisywał to, co się na bieżąco dzieje na ekranie, ale tuż po tym, jakbym to zagrał. O, patrzcie, ile do zniszczenia. O, tutaj jakieś game mody, nie game mody, shieldy porozstawiane. Czy ktoś mi tu wejdzie mnie zabić? Nie pamiętam, chyba wszedł. Co się dzieje dalej? Ja tu wchodzę, a to jest znowu cały team, więc chyba wyszli na chwilę i wrócili. No dobra. No i też sobie biegnę, biegnę, biegnę. W sumie chciałem gadać o targach E3, które niedawno się skończyły, ale przyznam wam się do jednego. Jakby to ująć? Jak wiecie, troszeczkę graczem to ja jestem. Lubię sobie pograć w gry, jakieś nowe rzeczy sobie, nie tyle poodkrywać, co się dowiedzieć czegoś o nich, ale po prostu targów E3 mi się nie chciało oglądać. Bo jak ja już widziałem te konferencje Microsoftu, jak się będzie biło z Sony o nowe konsole, to ja już tam naprawdę rewolucji poza grafiką to chyba nie widziałem. A grafika w grach to jest chyba dla mnie najmniej istotna. Jak sami widzicie, nawet w Call of Duty gram na średnich, żeby mieć jak najwięcej FPS-ów. Spójrzcie na tą grafę, tu nie ma cieni, tu nie ma żadnych odblasków, połysków. No troszeczkę są, ale patrzcie na teksturę tego MP7. Jak sobie odpaliłem Black Opsa, gdzie mam ustawione domyślnie wysokie, nie ekstra, tylko wysokie, te tekstury po prostu były miodne, cudownie wyraziste, a tutaj średnie. Przeszkadza mi to? Nie. Tu chyba ktoś mnie za chwilę zjedzie, że jestem fucking dropshoterem, no właśnie, no. No, ale to jest jednak jedna z taktyk, które pozwalają przezwyciężyć trochę lagi i przeciwnika jednocześnie, więc czemu by tego nie używać? W Battlefieldzie nie działa, więc tutaj trzeba się wyżyć. W BF-ie, żeby rzucić się na ziemię, to nasz kochany żołnierz. O, to jest dobra akcja. Oh yeah, dostał w twarz. <clears throat> Nasz kochany żołnierz musi przestać strzelać, żeby się położyć na glebę.
Co jest w sumie dobre, bo to zapobiega takim właśnie dropshotom, a bardziej tam się liczy kontrola ognia, ale w W2 chciałem powiedzieć. W Black Ops 2 co tu jest do kontrolowania tak naprawdę? Jedyna broń, jaką musiałem kontrolować w Call of Duty, to F2000 w właśnie MW2. I to wszystko. Tutaj troszkę życia odnawiamy, przy okazji chciałem poczekać na typa, może by przyszedł. Przyszedł? Nie. Nawet nie pilnował tej bansującej Beatki. Bo Beatka chciała sobie pobansować sama. Oh yeah. Oczywiście teraz z tego, że rzuciłem pakę, będzie chwila dla kampera. Kampimy, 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 ile wlezie. Co się dzieje? Co się dzieje teraz? Paka rzucona, skapnąłem się w tym momencie i rzucam się na pocisk Hellstorm Missile. Wypalam go w trzech typa i lubię? Dwóch. Nie jest tak źle. Bywało gorzej. Wypalało się w czterech typa, nie ubijało się żadnego. Dlaczego? Nie wiem. Wszyscy się nagle chowali. No dobra, czy gameplay dobiega do końca? Tak, bo zostały tylko dwa fragi i właśnie to będzie ten moment, kiedy nie zdobędę ostatniego fraga. Niestety. Okej. Więc wynik, jaki tu osiągnąłem, to nie wiem. Wyświetli wam się na ekranie. Teraz. Tak więc ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji, ocen, mam nadzieję, że pozytywnych. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!